Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem wam 7 ciekawostek o Asgardzie z mitologii nordyckiej. Mam nadzieję, że się wam spodoba ten odcinek. Jeśli faktycznie tak będzie lub też nie, to skomentujcie ten filmik, żebym wiedział, jakie są wasze reakcje. A jeśli jeszcze nie obserwujecie mojego kanału, to zapraszam do rozpoczęcia, żeby być bieżąco z nowościami. Zapraszam do oglądania. Ciekawostka numer 1. Co to jest Asgard? Asgard jest to kraina, w której żyją bogowie nordyccy. Tutaj też bogowie odpoczywają, podejmują wszelkie decyzje i ucztują. Ciekawostka numer 2. Połączenie z ziemią. Bogowie nordyccy, ci Asowie lub jak ktoś woli Azowie, aby przedostać się z Asgardu na ziemię, czyli Midgardu, korzystali z tęczowego mostu zwanego Bifrostem. Ciekawostka numer 3. Czy w Asgardzie są pory roku? Tak, ale tylko w pewnym sensie, bo w Asgardzie panuje wiecznie tylko jedna pora roku – wiosna. Ciekawostka numer 4. Gród Asów. Bogowie podczas swoich narad lub zabaw spędzali czas w Gladsheim. Był to gród wybudowany cały ze złota, w którym odbywały się wszelkie spotkania bogów. Ciekawostka numer 5. Równina Asgardu. Wielka równina Asgardu, czyli Idavoll, ma na swoich terenach pierwsze ołtarze i świątynie, które zostały wzniesione w celu pokazania ludziom, jak mają czcić bogów. Jest tam też wybudowana kuźnia, w której Asowie wykuwali wszystko ze złota oraz urządzali na tych terenach gry i uczty. Ciekawostka numer 6. Tron Odyna. Tron Odyna, zwany Hlidskjalf, stoi w centralnym punkcie Asgardu. Tron pozwala Odynowi spoglądać na wszystkie 9 królestw. Ciekawostka numer 7. Valhalla. W Asgardzie znajduje się również dodatkowy budynek. Jest nim ogromna twierdza o nazwie Valhalla. Według mitologii nordyckiej miejsce, do którego przybywali polegli w chwale wojownicy. To właśnie oni w dniu Ragnaroku, czyli końca świata, mają pomóc bogom.